Siema, jestem Tanjiro i tak, tworzę, no w sumie jeszcze nie tworzę, bo coś mi się stało, miałem, a tworzyłem mapkę taką fabularną, która będzie właśnie wielkim dziełem, a niestety coś mi się usunęło i muszę od nowa, ale to nic. Tutaj na tym świecie będą właśnie różne budowle, a tutaj jest mój aktualny skin. I to, co wielkiego będzie, no to na zwykłym świecie robię właśnie, będę robił tą mapkę, muszę od nowa. Ocenicie sobie i zobaczycie, jak to będzie. To będzie wielki projekt, gdzie poświęcę dużo czasu, na pewno z tego pojawi się troszkę filmów, jak robię z Minecraft budowli, gdzie też normalnie ja będę jakieś budowy robił. Więc myślę, że wam się takie, takie filmy spodobają. Jak tak, to się bardzo cieszę. I Minecraft powraca. Tylko tu już nie będzie Minecraft Survival. Nie wiem, zobaczymy w sumie. Na razie Minecraft budowle seria. I seria też z Minecrafta właśnie będzie. I tak. Taki świat mamy, to szczerze ja będę musiał sobie zmienić świat. Świat muszę zmienić. I w sumie to tyle, widzowie. Widzimy się niedługo w odcinkach, gdzie pierwszy odcinek raczej będzie z Minecraft budowlę, a potem, a potem zobaczymy. Więc ogólnie będzie ankieta, a też ankietę po, po filmach już będzie ankieta, jakie budowle mam robić, będziecie mogli głosować. I to tyle na razie. I teraz będziecie mogli głosować, co mam zbudować w ankiecie na społeczności, więc widzimy się w następnym filmie i cześć!